Witajcie wszyscy, z tej strony Razgul, a to jest kolejny odcinek Plants vs. Zombies. Więc dzisiaj zaczniemy sobie od 9. poziomu. Dobra, jest znowu nasza łapka zombie, chce się z nami przywitać na dobry początek. Tutaj damy restart. No, dobra. Mamy kolejnych panów w wiaderkach, panów w pachołkach. No i jeszcze pana atletę. Dobra, więc tak. Weźmiemy sobie naszego Sunflowera, bo bez niego daleko nie ugramy. Weźmy sobie naszego spowalniającego, zwykłego groszka, ulepszonego groszka, orzeszka, no i naszego złowrogiego jabola. No to możemy zacząć. Dobra. Więc rozkładamy kwiatuszki standardowo, jak to zwykle. Zbieramy słoneczka. Kolejny kwiatek. I się powoli przygotowujemy na nadchodzącą apokalipsę zombie. Tych, którzy będą chcieli się nam dostać do domu i zjeść nas mózg. Brains, no właśnie, o wilku mowa. Ledwo wszedł, już jest głodny. I już harczy. Zaraz zginie. Krótki jego żywot. Jak warczy. Czuję się normalnie jak w The Walking Deadzie. Te emocje. Nie no, ogólnie to powiem wam, że uważam, że ta gra, no mimo tego, jakie ma wydanie, to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna. Jakby ktoś zobaczył taki starszy, to by pomyślał, że ja za stary jestem do takiej gry. No ale nie chodzi o grafikę, a grywalność, nieprawdaż? Dobra. Pach, pach, zbieramy słoneczka i stawiamy kolejnego słonecznika. A takie kolejne nawiązanie. Coraz bardziej zaczynam się zastanawiać, jakby wyglądała apokalipsa zombie na żywo. Czy ludzie by zaczęli uciekać do lasów przed zombiakami? Jakby to wyglądało? W ogóle ile czasu dalibyśmy radę przeżyć? Nie zastanawiało was to nigdy? Bo raczej niezbyt długo. Wirus zombie dosyć szybko się raczej rozprzestrzenia.
Dobra, postawimy groszka. Ale ogólnie, jakby się zaczęła taka cała apokalipsa, to raczej długo byśmy nie przeżyli z tego względu, że nie bylibyśmy w stanie przetrwać. Na zasadzie, że jakbyśmy poszli, nie wiem, do jakiegoś lasu czy coś, żeby się ukryć, to skądś trzeba by było wziąć pożywienie. A prawda jest taka, że teraz, jak otacza nas ta cała chemia i w ogóle, to jakby człowiek, powiedzmy, zabił takiego jelenia czy coś, żeby go po prostu zjeść sobie, to raczej umarłby po prostu ze względu na to, że to mięso nie ma żadnych atestów i w ogóle. No cóż, taka prawda. Choroba cywilizacyjna, o, że tak to określę. Dobra, tu postawimy orzeszka. Pewnie sobie myślicie, Boże, człowieku, skończ w końcu gadać. Takie głupoty. Ale czy ja wiem, czy to są takie głupoty? Jakby tak głębiej się nad tym zastanowić. No w sumie chemia otacza nas wszędzie, nie uważacie? Dobra, kolejna fala, tylko taka już większa będzie. Jak sobie z nią poradzimy? Czy przeżyjemy? Czy przetrwamy apokalipsę? To jest dobre pytanie. Nie no, z tym podwójnym groszkiem to my musimy to przetrwać. Nie ma opcji. Więcej podwójnych groszków! More, more! Groszek, haha. I postawimy sobie to tu. No radzą sobie aż miło. No. Zbieramy kolejne słoneczka i pach. I teraz nawet zombie w wiadrze na głowie jest mi niestraszny. O nie. No. Będziemy zbierać pieniążki teraz. W postaci słońca. Tyle słońca w całym mieście. Nie, nie będę śpiewał, dlatego że za bardzo fałszuję i zdaję sobie z tego sprawę. Jakbym zaczął śpiewać, to by było 90% widzów mniej. A już i tak mam ich jak mało, przynajmniej na razie.
O, taka fala orzeszków. To jest to, co lubię. Kurde, tyle hajsu mamy. A dobra, ustawimy sobie kolejną serię tych. Kto bogatemu zabroni. O, a co? Duża fala przede mną. Więc się przyda. Takiej obrony to nikt nie przetrwa. Jest po prostu zbyt silna. Oh yeah. Patrzcie, kilka po prostu sekund. Odpada mu ręka, a potem główka, a potem to jest koniec. Co by teraz ustawiać? Tak się sam zaczynam zastanawiać. Może wykorzystamy jakiś bomb albo coś. Pach, pach. To już jest koniec fali. Scena ustawiałem. Tak zakończymy, takim akcentem. Dziękuję. Spłonął w popiół! Z popiołu powstałeś. Nie. Tak, chyba. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Dobra, dostaliśmy list od naszych zombiaczków. Dajmy następny poziom. Teraz ich tak jakby trochę więcej. A to co to jest? Za minigra.
Coming.
Walnut. Dobra, czyli już wiemy, że to nie jest na zasadzie, że... No właśnie. Na zasadzie, że brakuje mi słowa. Kręgli, tak jak wtedy. Nie ukrywajmy, że kręgle były naprawdę bardzo fajne. A strzelmy sobie. A co? Teraz rozstawmy to tu na przykład. Tu dajmy podwójnego groszka. Tu dajmy minę. Tu znowu groszka. Elegancko. Brains. O, jaki odważny, no. Patrz tego jaki szwagier. Ziemniora. Spowolnienie. Tu dajmy. I jeszcze dajmy to tu. To już takie ekstremalne. A. I wisienka? Nie, na razie nie będziemy z niej korzystać.
Postawimy to tu. Tego, co będzie trawił ich. Niech ich pożera. To tu postawmy. A! Aż mu ręka wystaje. Przełknij, przełknij! No przełknij, no. Chyba nie chcę łyknąć. No cóż. Brains. A to tu ustawimy, to tu. Za dużo tego trochę. Ale narzekał nie będę. O, jeszcze tu postawmy, to tu. Postawmy sobie minę. I tego, co będzie jadł sobie. Niech się pożywi. Tu znowu to. I kolejne spowolnienie. Duża fala. Czyli może jednak się przyda tutaj, co rozstawiłem. Dobra, te sobie zostawimy na razie może. Chociaż moglibyśmy wykopać te słabe. No, niech zostanie już. Jak już są, to niech sobie będą. Ale te słabe mógłbym sobie zamienić. Jednak na takie chociażby. To by nie było wcale głupie takie. To tu ustawmy. Amciu. Się pożywił. Tu zablokujmy. Znowu sobie wymienię któregoś groszka. Tu jest jeden. A, aż miło. Chamskie było, jakbym sobie zaczął rozstawać tego więcej. W zasadzie to ja nie potrzebuję tych ziemniorów tutaj. O. I patrzcie, od razu więcej miejsca. Nie da się tego skasować, szkoda. I minę kolejną. O tak. I jeszcze wybuch. W ogóle nie używam tych wybuchów, zauważyliście? Niby taka fajna rzecz, a ja z tego nie korzystam. Chyba najwyższa pora. Na minę wpadnie. Dobra, kolejny wybuch.
Hech. Hech, jaka sieczka, hech. One nie nadążają już nic zrobić. Zanim cokolwiek zrobią, już jest ownet. Przykro mi. W zasadzie... A dobra, wykopiemy te. I rozstawimy zwykłe groszki. A co? Ale jednak to postawimy. No i teraz jest zabawnie. Dosyć zabawnie, serio. Wybuch. O, dostałem achieve'a. I tym akcentem kończymy. Grzybek? Jak działa grzybek? Zadaje obrażenia na krótki dystans. Okej. Dobra, więc nie chcę, żeby znowu odcinek przekraczał 15 minut. Więc... No więc to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Na razie.